Dzień dobry, z tej strony Ania z Modnego Sklepu, a ze mną figi od Lamy. Mam tutaj model L-4000MD-01. Są to figi midi w rozmiarze M, w kolorze białym. Zaglądamy do środka. Figi te pakowane są po dwie sztuki. Są one w takim samym kolorze. Figi te mają klasyczny krój. Mamy tutaj szerokie boki i wysoki stan. Figi wykonane są z bawełny. Ona jest bardzo milutka w dotyku. I mamy tutaj dodatek 5% elastanu. One się ładnie poddają. Z przodu mamy wstawkę z koronki. Koronka też jest miła w dotyku. Natomiast z drugiej strony, z tyłu, figi są całkowicie gładkie. Tutaj w pasie też mamy koronkowe wykończenie przy gumce. Jeżeli spodobał Wam się ten model, chcecie go mieć w domu, zapraszam na zakupy do Modnego Sklepu. Pod filmikiem znajdziecie link, gdzie można złożyć zamówienie. Pamiętajcie, że zamówienie możecie również złożyć telefonicznie. Zapraszam!